Piękny jesienny ranek. Dzisiaj ma być aż 19 stopni. Lekkie chmurki są, ale tak naprawdę mini, mini. Także zapowiada się naprawdę świetny dzionek. W ramach dzisiejszego spaceru chciałbym Wam dzisiaj zaproponować rozkład posiłków dla osoby średnio aktywnej, takiej po prostu przeciętnej, na żywieniu karniwora. Jest to rozkład posiłków dwuposiłkowy plus ewentualna przekąska. Na żywieniu karniwora nie jesteśmy tak często głodni jak na węglozie, więc sprawdza się to idealnie. Także słuchajcie, co mam do powiedzenia. No to już Wam mówię, o co kaman. Pierwszy posiłeczek, pamiętajcie, należy zjeść do 4 godzin po obudzeniu, po wstaniu z łóżka. Ma to duże znaczenie metaboliczne. Nie będę tutaj przytaczać żadnych badań. Uwierzcie mi, że tak jest. Jeśli chcecie, sami sobie poszukajcie tych źródeł. Także myślę, że około 10 plus minus, zależy kto o której wstaje, musi sam to sobie dopasować. Na pewno nie później. Drugi posiłeczek po 8 godzinach od pierwszego posiłku, czyli jeżeli jedliśmy o 10 ten pierwszy, no to ten drugi mamy o 18. Oczywiście nie są to sztywne godziny, ustawiamy to wszystko pod siebie. Do tego, jeżeli z jakiegoś powodu siedzimy danego dnia dłużej, pracujemy, więc cokolwiek robimy, możemy włączyć przekąskę, ale tylko jeżeli czujemy, że musimy to zrobić, że jesteśmy głodni. Jeżeli tego nie potrzebujemy, nie włączamy żadnych przekąsek po tym drugim posiłku wieczorem. Wiadomo, przekąska, znaczenie tego słowa jest wszystkim znane. Nie jest to trzeci posiłek, tylko jakieś tam drobne jedzenie. Karniworowe oczywiście, żeby nie było niedomówień. Także widzicie, dwa duże posiłki zasadnicze które dostarczają nam wszystkiego, czego nasz organizm potrzebuje. Alternatywą staje się ta przekąska w razie W, ale tak jak mówiłem, staramy się po tym drugim posiłku już niczego nie jeść. Daje nam to fajny post nocny, około 16-godzinny. Także same pozytywy, organizm sobie w tym czasie odpoczywa, układ trawienny sobie odpoczywa, a my nie jesteśmy głodni. W końcu to karniwor. <laughs> Ale jest pięknie jesienią. Te kolory zawsze są rewelacyjne. Nevada zadowolona, bo jest suchutko. W liściach może sobie poszaleć. <laughs> Fajnie się idzie, jak to wszystko szeleści pod stopami. Te dwa główne posiłki jemy do uzyskania sytości. Mówię tutaj o sytości, nie o przejedzeniu. Na pewno wiecie, co mam na myśli. Nie obżeramy się. Po prostu jemy tyle, żeby być sytym, ale nie być przejedzonym. A przekąska, jak wspominałem, trzymamy ją na wszelki wypadek, ale generalnie nie nastawiamy się w ciągu dnia na to, że będziemy ją jeść. No i co, kochani, będę Wam bardzo wdzięczny, jeżeli w komentarzu napisze każdy z Was, jaki stosuje rozkład posiłków na karniworze, ile razy dziennie je, mniej więcej w jakich godzinach, czy stosujecie post nocny i generalnie jak to u Was wygląda z jedzeniem. Ile razy dziennie jecie, jaki rozkład posiłków stosujecie. Stworzymy tam sobie taką fajną bazę dzięki Wam, jak się sprawdza jedzenie na diecie mięsnej. Rzeczka Bobrówka, aczkolwiek muszę Wam się przyznać, że ja nigdy tutaj żadnego bobra nie widziałem. <laughs> Ale może źle patrzę, a może się nie znam. No kurczę, jest wiele możliwości. W każdym razie taka mi miejska rzeczka. Idziemy dalej.